Szlachet, ty kurwo tumanie, ty nieuku, ty i ten twój język, ty kurwa tłuku od kija baseballowego. To, że ja piszę, że czekam na pozew przeciwko tobie, który ma być batem na trolling, który zapowiadałeś i udostępnianie mojej książki na twoich przestrzelonych, konfidenckich stronach, to nie znaczy, że ja mam cię pozywać za to, że już to zrobiłeś. Ja cię, kurwo, przetargam za wszystkie, wszystkie udostępnione treści twojej funfel przyjaciółki chorej Agnieszki. I będziesz, kurwo, musiała w sądzie udowodnić, że to jest prawda, to co o mnie pisałeś, każdy komentarz, każde ubliżenie. I za to, kurwo, konfidencka zapłacisz. A pieniążki pójdą na zakłady poprawcze. Będę cię, kurwo, tak długo po sądach ciorał, aż oddasz nie tylko Skodę, ale i ten kurwa sweter, co nosisz. O tyle prościej jest ciebie pozwać, niż masę na przykład, bo masę jeszcze tam chroni jakiś układ, a ty jesteś kurwo nikim. Wykręcili cię jak gąbkę milicjanci i cię kurwo zostawili. Musiałeś spierdalać na szparagi. Nie jest też takie oczywiste, że ty jesteś w Niemczech. Mogła ci Agnieszka pomóc w Anglii. Temu się przyjrzę. Rozumiesz? To, że cię pozwę i będę cię kurwo ciorał, to będzie bat na ciebie i będzie to przykład dla innych, że żarty się skończyły, blefy też. To koniec.